Hej, hej, witam na kanale Świat Linuksa. Zapraszam dzisiaj do przeglądu bardzo ciekawej dystrybucji Linuxa, mianowicie jest to Sparky Linux 5.8 Release Candidate, przepraszam, RC. Oparte jest na pulpicie LXQT. Jak wygląda, sobie za chwileczkę tutaj popatrzymy. Jak już wspominałem, jest to pulpit LXQT, jest to minimalny, praktycznie coś à la Open Box. Standardowe programy zainstalowano oczywiście Office, znaczy LibreOffice dokładniej, edytory tekstu, przeglądarki obrazów, do przeglądania pulpitu, plików, przepraszam bardzo. Natomiast tutaj chciałbym się skoncentrować na bardzo, bardzo ciekawym programie. Jest to program autorski ekipy deweloperów. Mamy tutaj Aptusa. Czym jest Aptus? Jest to program, w którym można wybierać sobie różnego rodzaju funkcje systemu, instalować. Tak jak tutaj widzicie, aktualizacja listy pakietów na przykład. No, się uruchamia w konsoli, ale większość rzeczy jest graficzna, że tak powiem. To jest prawdopodobnie bezpieczna aktualizacja systemu, czyli prawdopodobnie najpierw jest testowane, wszystkie pakiety są testowane, porównywane, jak to będzie wyglądało po. Można usuwać pakiety, instalować pakiety niewolne, no bo jak wiadomo, Debian zawiera tylko wyłącznie tak zwane darmowe free repozytoria. Nie ma w nich niewolnych sterowników i tak dalej, i tak dalej. Akcesoria mamy, kodeki. Wszystkie można sobie zainstalować jednym kliknięciem. Postawmy x264 na przykład. Jest już zainstalowany. No okej. Encodery tutaj do odtwarzania libdvdread, czyli do kodowanych płytek DVD. Audio playery. Można powiedzieć, że Aptus to jest taki sklep, tak? Sklep z pakietami. Z tym, że jest to zrobione przez deweloperów Sparkiego. Sparky jako tako zawiera w sobie repozytoria Debiana. Zależy, czy instalujemy wersję stabilną, czy instalujemy wersję testową. Są dwa różne repozytoria, tak? Plus dodatkowo znajdują się tutaj repozytoria stworzone przez deweloperów Sparkiego, które zawiera ich własne oprogramowanie, skrypty i tego typu rzeczy. No okej, co tutaj mamy ciekawego? Jest Spotify, Stretch Player, no właśnie, QMMP, no jest tego sporo, naprawdę jest tego sporo. Co mamy tutaj? Ardour, bardzo dobry program do tworzenia muzyki. No Audacity to jest podstawowy do edycji muzyki ogólnie, tak? Ścieżek dźwiękowych i tego typu rzeczy.
Wideo playery też w dużej ilości, narzędzia do edycji wideo, można powiedzieć. Avidemux, Brasero to jest do nagrywania płytek, Kdenlive to wiadomo do edycji, OpenShot to samo, Pitivi to jest bardzo prosty programik, też jest zainstalowany do coś à la Windows Movie Maker, można powiedzieć. O, i tutaj przechodzimy do kategorii pulpit. To jest coś wow! Dosłownie to jest coś wow, mianowicie jest tutaj około 20 pulpitów, które instalujemy w jaki sposób. Ja tutaj już sobie zainstalowałem jeden, Gnoma. Postaram się go Wam pokazać, jeżeli ruszy oczywiście normalnie. Jak instalujemy pulpity w Sparkim? Instalujemy mianowicie tak, klikamy dwa razy. Instalacja nowego pulpitu spowoduje usunięcie dotychczasowych ustawień tego pulpitu w Twoim katalogu domowym. Zainstaluj. I zamiast pisać sobie w konsolce polecenia i tak dalej, i tak dalej, wszystko jest wykonywane za nas. Musimy sobie tylko przeczytać tutaj, tak, jest nam potrzebne. No ale Qt przynajmniej u mnie na maszynie wirtualnej widzę ma małe problemy z oknami. Wszystko sobie tutaj będzie w tle się instalowało. Gry, to są emulatory, wszystko praktycznie można, z tego co widzę tutaj. Jest Winnie standardowo chyba też zainstalowany, jasne, że tak. Play on Linux to jest ulepszona wersja, taka graczna wersja Winnie, można powiedzieć, tak? Oczywiście Steam, Jaguar, ho, ho, EPSXE, czy emulator konsoli PlayStation 1. Tak, grywało się kiedyś na czymś takim. Jak widzicie, no programów jest zatrzęsienie, autentycznie jest po prostu wszystko, co potrzeba. Darktable, nie Darktable, ok. Jest GIMP, Gnome Paint, wow, no bo już mam zainstalowany GNOME, więc się pojawiło tutaj dodatkowo. Co mamy? Właśnie deweloperzy Sparkiego piszą, że jest obsługiwana bardzo duża ilość kart Wi-Fi, i USB i zwykłych na PCI i PCIe, więc nie powinno być większych problemów albo żadnych problemów z kartami Wi-Fi. To jest bardzo, bardzo duży plus, tak? IM, czyli komunikatory, HexChat, jak dobrze pamiętam, to jest do IRCA. No po prostu mamy tutaj niesamowitą ilość programów. VirtualBoxy, nie VirtualBoxy, jest tego po prostu zatrzęsienie, dosłownie zatrzęsienie. Co tam potrzeba, nie ma najmniejszego problemu, uruchamiamy, instalujemy. Nie trzeba korzystać z CLI. Ok, no to teraz spróbujemy. Spróbujemy sobie tutaj zrobić, gdzie tutaj jest opuść, wyloguj i przelogujemy się. Zobaczymy. Proszę bardzo. Mamy gnomik, ok. Chyba był test i hasło.
Jak pomyliłem użytkownika, to będzie problem. No ale niestety coś tutaj Bartuś musiał zepsuć, więc spróbujemy jeszcze raz. Wyloguj. Jeszcze raz. Coś po prostu musiałem tutaj... O właśnie, przepraszam. Dajemy, no zainstalujmy, znaczy uruchommy sobie Gnoma. I mamy Gnoma. Podstawowej rozdzielczości. Ale mamy Gnoma bez uruchamiania komputera. Coś pięknego. To jest po prostu coś pięknego, jestem za. Zachowaj, proszę bardzo. I bez uruchamiania kompa przełączamy się na środowisko graficzne następne. Brawa panowie, brawa panowie ze Sparkiego. Fantastyczna sprawa. Jeżeli ktoś coś szybciutko chce sobie zmienić, wypróbować środowisko, dosłownie ściągnąć z internetu, wszystko automatycznie jest instalowane i mamy tutaj pełnego gnoma. No po prostu potęga. Pięknie. Bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Tapety debianowskie różnego rodzaju można sobie tutaj poinstalować. Ok. Co tutaj mamy dalej? Przełączmy się na przykład na wyloguj się. Ok. I zalogujmy się do XFCE. Ok. Czyli tak. No i proszę bardzo. I mamy XFCE. Oczywiście rozdzielczość, no bo to jest, tak jak mówiłem, jest to maszyna wirtualna. Wszystko to sobie tutaj działa na maszynie wirtualnej. Więc nie są ten... Trzeba to sobie wszystko po prostu podostosowywać, że tak powiem. Ustawmy jakoś sensowną rozdzielczość, może być taka. Ok, niech będzie. I mamy XFCE z Whisker Menu. Bez restartu komputera. Coś fantastycznego. Świetna sprawa dla osoby, która chce sobie potestować. To jest naprawdę sprzęt nam ile stoi w tej chwili? Od 19:12 jest zalogowany. A no nie pokażę, no bo tutaj jest ten. No ale okej. No jak widzicie, możliwości systemik ma naprawdę sporo. Te, jeżeli komuś nie spasuje LXQT, może go sobie spokojnie po prostu zmienić dosłownie w 5 minut bez restartowania komputera. Co jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przydatną rzeczą. Ja jestem zachwycony, osobiście naprawdę jestem zachwycony tym systemem. Uruchom, wyłącz, wstrzymaj, no to wyloguj. To spróbujemy sobie jeszcze dodatkowo OpenBoxa. Test.
OpenBoxa chyba nigdy w życiu nie używałem, więc może być ciekawie. Jeżeli nam się oczywiście... O, właśnie się uruchomił. To jest OpenBox. Bardzo ciekawie. Dla minimalistów, dla całkowitych minimalistów, proszę bardzo tutaj. No wygląda to bardzo ciekawie. Nie no, OpenBox nie jest dla mnie zdecydowanie. Jednak nie. Co jeszcze chciałem wam pokazać tutaj, jeżeli chodzi o naszego kochanego Sparkiego. A przełączmy się na LXQT standardowego. Tak jak mówiłem, są obsługiwane, o właśnie, zachowuje rozdzielczość, więc nie ma problemów już po przełączeniu się. Użycie dysku. Tutaj mam partycję 20 GB bodajże, w tej chwili użyte już 11. Ale dlatego, że są trzy środowiska graficzne zainstalowane, kilka programów również sam doinstalowałem. System na czysto zajmuje około 5-6 GB, więc jest całkiem, całkiem sensownie. Wymagania ma bardzo, znaczy przy LXQT będą niższe niż stabilnego Debiana Stretcha w tej chwili, tak? Więc jest ok. No programy, no nie wiem, czy jest sens mam tutaj to pokazać, bo każdy wie, jak wyglądał LibreOffice. Nie jest to dystrybucja przeznaczona dla osoby całkowicie początkującej, powiedzmy przechodzącej z Windowsa, dlatego że no może być małe, małe problemy ze zorientowaniem się i potem będzie, że Linux jest B. Dla takich osób są inne dystrybucje jak najbardziej i ten. Natomiast jeżeli ktoś jednak przechodzi i chce zacząć od zera, powiedzmy, z Linuxem, Sparky jest, myślę, bardzo dobrym wyborem. Jak widać, możliwości potestowania sobie jest sporo. Zamiast uprawiać tak zwane distro hopping, no można sobie po prostu tutaj przełączać pulpity i wychodzi praktycznie na to samo. No różnica w dystrybucjach to jest albo menedżer pakietów, tak, ewentualnie ustawianie mirrory, przepraszam, no czyli z pakietami związane wszystko. Pakiet, sam format pakietu, czyli RPM, deb i tak dalej, i tak dalej. A przełączać pulpity można sobie w 5 minut zainstalować, co się żywnie podoba i sprawdzić. Dobra, kochani, no ja tutaj wam nie będę jakoś za bardzo nudził. Jak widać, można sobie komputerek skonfigurować naprawdę bardzo fajnie. Jak ktoś chce, sprzęt chodzi bardzo szybko. Spróbuję wam pokazać, jak się uruchamia. To jest maszyna wirtualna na zwykłym dysku starym talerzowym, więc może być różnie, ale z tego, co widziałem, uruchamia się bardzo szybko. Ok, startuję. Boot 4.9 kernel, 4.19 jest kernel zawarty tutaj.
No i to jest właśnie uruchamianie. No nie powiem. To nie wyobrażam sobie tego, jak to będzie startowało na SSD. Rakieta. To jest plik wirtualny w tej chwili, na maszynie wirtualnej jest uruchomiony. No bajka, bajka, po prostu jest coś, coś, coś pięknego. Timeshift zainstalowany, czyli program do robienia snapshotów, do robienia backupu systemu. Nie będę go tutaj już uruchamiał, bo większość z Was zna. W każdym razie tak, ja jestem naprawdę bardzo, bardzo miło zaskoczony. Na pewno nawet jednej setnej chyba nie przejrzałem tego, co jest tutaj zawarte standardowo w dystrybucji. Iskierka, tak? To jest iskierka. No jest, no po prostu polecam zapoznać się. Zainstalować sobie albo na maszynie wirtualnej, ewentualnie jeżeli też chce, to na normalnym, żywym komputerze, organizmie, że tak powiem. I spróbować, bo warto. I przede wszystkim, no właśnie, albo gadasz, albo się, kurczę, zalogujemy tutaj do niego. Momencik. Wybór jest naprawdę olbrzymi. Jeżeli chodzi o raz tutaj programy zainstalowane, możliwe do zainstalowania. A tak jak mówię, to jest wersja testowa, to nie jest pełna wersja. Mogą być tutaj różnego rodzaju problemy się jeszcze dziać, więc jeżeli ktoś chciałby postawić na żywym komputerze, no to jednak myślę wersję 4.10, czyli stabilną. Będą tutaj wszystkie linki podane w opisie tego filmiku. No cóż, no tyle, moi kochani. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału. Wciśnijcie sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie otrzymywać informacje o nowych filmach. Ja postaram się tutaj przynajmniej kilka na tydzień wstawiać. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tak jak mówię, jestem dopiero początkujący, więc okej, kochani. Ja się z wami tutaj już mówię papa. Jak najbardziej polecam sprawdzić ten system, jest bardzo, bardzo szybki. Tak jak mówię, uruchamiał się przed chwileczką na zwykłym dysku HDD i to jest jeszcze maszyna wirtualna do kompletu. Chodzi, jak widać, stabilnie, można pracować normalnie jak na zwykłym Linuxie. Terminal oczywiście jest dostępny. Jeżeli komuś nie pasuje ten pulpit LXQT, no to oczywiście może sobie zainstalować dowolny, tak jak mówię, tam jest 20 parę pulpitów, czyli chyba wszystkie możliwe dostępne na Linuxie. Ok, kochani, tak jak mówiłem, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do komentowania, napiszcie co chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście usłyszeć i do następnego.